Siemanko wszystkim, z tej strony PrezesMP i zapraszam was na najnowszy odcinek na tym kanale. Zapraszam do oglądania.
Oszukał mnie.
Dobra, otwieramy nagrody za tor przeszkód. Tym samym zrobiliśmy Karima Benzemę, będą też dodatkowo paczki. Tam jakieś paczki już w sklepie też czekają, bo robiłem jakieś SBC-ki, żeby były. No i dobra, także odbieramy wszystko. Siema Mechu. O, Wickajo. Wickajo przyszedł. Widza kojarzę. Kojarzę, widza, kojarzę, kojarzę. Czekajcie.
Pozdrawiamy tutu.
Dobra. To sobie tu. Benzema Foder, możesz od razu przepalić go na ikonę. Nie no, zostawię go, spróbujemy. To jest RTG. To pewnie go będziemy testować. Dobra. No i tu mamy paczki. 5 razy 8, 3, 10 razy 8, 3, 7 razy 8, 2, 5 razy 8, 1, 2 razy... No coś tam jest, a tych paczek mamy 3. 3 razy 10, 83 mamy 3 paczki. Dobra, to otwieramy na razie od tych najsłabszych. 2 razy 8, 1.
Skiemu wielki i szelki.
Zaczynamy BS, ale to najsłabsza paczka. Dobra. 5 razy 8, 1. LS. Francja. Barcola.
Gotowi.
Tak jest. Barcola. Dobra, wyślę sobie go na listę transferową. Dalej. Dobra, następna paczka. Co my tu mamy? 2 razy 8, 2, tak? 2 razy 8, 2. Bernardo Silva. Jeszcze w poprzedniej FIFA miał walkout. Spadł nagle o 4 overalla. Dobra. 7 razy 8, 2. Jest walkout! Ale laska, Irene Paredes, no ją poznaję na kilometr, nie? A może podwójny? Pojedynczy. Ajajaj, ale już jest 8-8. Dobrze, przyda się na SBC o ikonę. Ewentualnie czy tam o bohatera.
Mówi, hot dog miam miam miam.
Pojedynczy. I tu jakieś 8 czwóreczki. No dobra. 2 razy 8, 3. Madison, tak? No.
Dobra, 5 razy 8, 3. Też bez walkoutu, ale liczę, że z tego 10 razy 8, 3 przynajmniej będzie jeden walkout. I znowu Madison. Dobra. I 3 paczki 10 razy 8, 3. Zobaczmy. Pierwsza.
Emotikon szeroki, chuj wielki.
Jest walkout. Facet. SP. Brazylia. Bruno Guimaraes. Ale pojedynczy. Ajajaj, pojedynczy, pojedynczy. Pojedynczy.
Rutek mówi, czym ty się podniekasz XD.
No bo fajne paczki, no. Dobra, jeszcze dwie. Liczymy jeszcze na jakiś walkout. Jest znowu walkout. Znowu facet. LS. A nie, to nie facet jednak, przepraszam. O, Barcelona była! Barcelona była, co jeszcze za Barceloną? To znaczy za tą flagą.
Rutek mówi, o kurwa.
Nie, Irene Paredes. Boże święty, nie może być nic innego.
Lewarcik mówi, oho, będzie zaraz ikona.
Ale z postury wydawało mi się, że facet. No miałem prawo się pomylić, no przepraszam. Z postury wydawało mi się, że facet. No. Dobra. Jeszcze ostatnia paczka. Zobaczmy. Aj, tutaj bez walkoutu. Sorloth. Tutaj bez walkoutu.
Lewarcik mówi, kobieta to też człowiek.
No ja wiem. Ja wiem, ja wiem. Okej. Facet. SO. Vidic! To jest dobry traf. Nemanja Vidic, to jest dobry traf. Nemanja Vidic. Ale dzisiaj sypie. Ale dzisiaj sypie. Dobrze, jestem zadowolony z tego trafu. Jestem z tego trafu mega zadowolony. Tak jest. Tak jest.